Katowice, restauracja Alto. Zaczynamy dwieście dziewięćdziesiąte spotkanie grupy B N I Sukces.
B N I daje mi nowe kontakty, nowe zlecenia, a co za tym idzie, więcej pieniędzy w firmie.
B N I to budowanie relacji. Dzięki tym relacjom obroty mojej firmy w zeszłym roku wzrosły o pół miliona złotych.
B N I to świadomi przedsiębiorcy.
W B N I łączymy kontakty, by przedsiębiorcy mogli robić biznes w regionie, w Polsce, ale też na świecie.
B N I jest dla mnie cotygodniową kroplówką witaminową.
B N I to dla mnie stabilność mojego biznesu, to jego rozpoznawalność, a także pewność rekomendacji.
B N I to mój najlepszy klient.
Najlepszy klient to ten z rekomendacji i dzięki B N I właśnie z takimi klientami najczęściej współpracuję.
B N I to klucz do kapitału, którego wartość opiera się na wzajemnych relacjach społecznych i zaufaniu jednostek, które dzięki niemu mogą osiągnąć więcej korzyści.